Będziemy rozmawiali o stomii, będziemy rozmawiali o problemach około sześćdziesięciu pięciu tysięcy Polaków. Dzisiaj jako Koalicja Obywatelska zadaliśmy pytania ministrowi zdrowia w sprawie rozporządzenia, które przygotowuje, rozporządzenia, które w znaczny sposób pogorszy życie stomików. Nie chcemy mówić my politycy, chciałabym, żeby państwo i pan minister posłuchał tego, co mówią ludzie, którzy z tym tematem mają do, do czynienia codziennie. I zapraszam jako pierwszą do zabrania głosu panią Dorotę Mintę, Fundację STOMAlife. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję Pani Marszałek i za to zaproszenie, ale przede wszystkim za to, jak Pani zabrała dzisiaj głos. W imieniu, tak jak Pani powiedziała, ponad sześćdziesięciu tysięcy ludzi w Polsce, których Pan Minister skazuje na zamknięcie w domu, na wykluczenie społeczne, na brak możliwości pracy, na utratę dobrostanu psychicznego. To jest taka decyzja, którą pan minister w swojej propozycji rozporządzenia podjął, jakbyście wszyscy państwo mogli chodzić do toalety raz na dwa dni i ta toaleta nie byłaby luksusowym miejscem z pięknym, białym, ceramicznym sedesem, tylko wychodkiem z kawałkiem trybuny ludu. I to pan minister chce zafundować ponad sześćdziesięciu tysiącom Polaków i ich bliskim. Nie ma naszej zgody na takie traktowanie najsłabszych ludzi w Polsce. Pan minister dzisiaj nie odpowiedział na żadne pytanie. Myśmy skierowali do niego pismo. Mam nadzieję, że poda, podda się refleksji i zmieni to drastyczne, niepra-, niesprawiedliwe rozporządzenie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję i bardzo proszę panią Dorotę Kaniewską, Polskie Towarzystwo Stomijne.
Witam Państwa, Dorota Kaniewska, Polskie Towarzystwo Stomijne Polilko. Ja jako stomik od dwudziestu jeden lat i wiceprezes stowarzyszenia reprezentuję rzeszę prawie sześćdziesięciu pięciu tysięcy polskich stomików. Proszę Państwa, mówimy głośno nie temu projektowi, bo on godzi w każdą sferę naszego życia. System, który do tej pory funkcjonuje, funkcjonuje doskonale. Mamy stuprocentową refundację sprzętu, z tym, że od dwa tysiące trzeciego roku nie było waloryzacji tych limitów. Prosimy więc o zostawienie systemu refundacji taki, jaki jest, a waloryzowanie nam tylko i wyłącznie do kwoty dużo wyższej, ponieważ kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, wprowadzono siedmioprocentowy V A T na wyroby medyczne, w tym sprzęt stomijny. Za rok wprowadzono następną podwyżkę osiem procent. W tej chwili sprzęt jest coraz droższy, wiadomo, jest inflacja. Prosimy, błagamy i będziemy walczyć do końca, żeby ten projekt nie został podpisany.
No nie może być tak, na to pytanie także pan minister nie odpowiedział, jakie będą koszty tego, że ludzie ze stomią zostaną zamknięci w domach, nie będą mogli chodzić do szkoły, na uczelnię, nie będą mogli pracować. Jakie będą koszty społeczne tego, że nie będą dobrze zaopiekowani, że nie będą mieli dostępu do nowoczesnych środków pielęgnacji. Naprawdę żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a my zaczynamy rozmawiać o tym, że cofamy się do wieku dziewiętnastego. Dlatego posłowie koalicji, wszyscy tutaj będziemy pilnować, żeby rozporządzenie ograniczające dostęp do środków zostało niewprowadzone w życie. Może jeszcze poproszę pana doktora o
Szanowni
Szanowni Państwo, nie ma naszej zgody, nie ma zgody lekarzy, nie ma zgody członków Komisji Zdrowia na te propozycje. Nie może być tak, że pacjenci w Europie, na całym świecie korzystają z najnowszych technologii, z najnowszych dostępów do wyrobów medycznych, a ten limit, który w dalszym ciągu obowiązuje, a to, co powiedziały Panie, obowiązuje od roku dwa tysiące trzeciego, powoduje, że polscy pacjenci, sześćdziesiąt parę tysięcy ludzi, którzy są ciężko doświadczeni chorobami najczęściej nowotworowymi, muszą korzystać z takiego limitu, który powoduje, że tego zaopatrzenia starcza na szesnaście osiemnaście dni. W całym świecie, w całej Europie limity, które obowiązują, powodują, że pacjenci stomijni mają dostęp do sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu przysłowiowych worków na miesiąc. Polski pacjent z tym limitem ma szesnaście dwadzieścia dni. Nie może być takiego podziału, nie może być takich decyzji. To są ludzie dramatycznie doświadczeni w swoim zdrowiu i życiu. To są dramaty ich, to są dramaty całych rodzin i nie możemy się zgodzić na propozycje, które obniżą komfort ich i tak bardzo trudnego życia i będziemy walczyli o to i w Komisji Zdrowia, i myślę, że na każdej tego typu konferencji i spotkaniach.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania? Dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko powiem, że bardzo serdecznie dziękuję za włączenie się w tą walkę, bo to jest nasze być albo nie być.
Dziękuję bardzo.